Nagrywa się? Panie kamerzysto, nagrywa się? Cześć kochani!
Hejka kochani, tu dzisiaj witamy się z wami.
Mum Cafe z Warszawy, stolicy Polski. Jak widzicie, za nami Pałac Kultury i Nauki, do którego za chwilę zmierzamy. Chcemy wjechać na te 32 piętro, ale widziałyśmy, że jest ogromna kolejka. Nie widziałem, tam pół godziny stały w kolejce.
No, a miałaś kupić bilet.
No, zaraz kupimy bilety i będziemy. Chcemy Wam pokazać teraz trochę Warszawy. Tylko jesteśmy, jak <laughs> zauważyliście, jesteśmy na ulicy i co rusz tutaj nam przyjeżdżają samochody.
Musimy uważać, stoimy na ulicy. Dobra kochani, jesteśmy teraz na górze Pałacu Kultury. Tam nie za bardzo miałyśmy warunki, żeby cokolwiek wam powiedzieć. Może trzymajmy ten mikrofonik, bo strasznie wieje.
Ale słuchajcie, tak jak Wam powiedziałam, że nie 32 piętra, a 33 piętra tu są, ale winda wjeżdża na 30 piętro. Nie wiem, te dwa
Taras widokowy znajduje się na 30. piętrze.
piętra to chyba są takie tylko awaryjne, takie, że nikt tam nie może wchodzić, ale my akurat znajdujemy się na 30 piętrze, na którym dowiozła nas winda.
Weź sobie trzymaj ten mikrofon.
I co możemy powiedzieć, że ludzi tu mamy bardzo dużo i bardzo...
Że jest bardzo, bardzo długie kolejki są. Nam się udało jakoś tam sprawnie jeszcze pójść, ale widziałyśmy już, że jest kolejka, żeby stąd wyjść. Także polecamy przyjść w dni szkolne chyba najlepiej.
Tak, a nie w takie dni majowe, gdzie jest po prostu, ludzie mają wolne i wtedy
A jak ci się tu podoba w ogóle?
bardzo mocno wieje, nie?
Tak.
Bardzo, bardzo dużo jest ludzi, dużo ludzi z dziećmi, jak widzicie,
Trzymaj sobie mikrofon, bo ci nie będzie słychać.
no muszę trzymać, nie? Pokażemy Wam za chwilę trochę widok za
No pokażemy wam w ogóle, <laughs> jak tutaj, tak, pokażemy wam, co tutaj jest.
Ale jeszcze Wam pokażę, zobaczcie, tutaj są te, jak to się nazywają, jak to się nazywa, kłódki. Kłódki ludzie sobie popowieszali na szczęście.
Tak. Tak są, ale tak bardzo mocno wieje i w ogóle ta krata jest taka, ale właśnie mi się wydaje, że niewiele tego widoku jest, bo pamiętasz, jak byłyśmy we Wrocławiu na Sky Tower, tam masz okna od góry od sufitu, do podłogi i widzisz po prostu wszędzie ten widok, a tutaj mamy na dole taki jakiś kamień, który nam troszkę utrudnia, plus przez tą kratę jeszcze wieje.
Ale widok jest naprawdę niesamowity, nie?
Masz rację.
Nie? Więc tutaj mi się wydaje, że Wrocław wygrywa.
Że jak jest burza, to po prostu tu nawet też może padać do środka.
No, też tak myślę.
No bo tu są te kraty.
No, że mogliby tutaj jednak coś innego <laughs> wymyślić.
No, bardzo, tak, bardzo mocno wieje. Może pokażmy jeszcze tylko widok z góry.
Tak, pokażemy wam tutaj ten widok.
Z góry.
A w ogóle tutaj jest też jakaś kawiarnia, tak? Że można usiąść, lody zjeść, napić się kawki na pałacu.
A zaraz zobaczymy, czy są wolne miejsca, czy gdzie indziej pojedziemy po kawę.
Zobaczymy, ale chciałam poinformować wszystkich, że taka możliwość jest, żeby sobie z widokiem.
Ja bym się na bulwarze napiła kawę.
Bo za chwilę jedziemy też na bulwary. Nie wiem, czy uda nam się w tym filmie, czy zobaczycie je już w następnym, ale na pewno polecamy subskrybować ten kanał i oglądać, żeby być na bieżąco.
Jeżeli nie byliście jeszcze w Warszawie i w Pałacu Kultury, no to pokazujemy Wam trochę kulis z tego.
No nie wiem, pokazujemy wam, że nie warto.
Aha, jeszcze Wam powiem, że bilet normalny kosztuje 25 zł.
No, przemyślcie.
Przemyślcie. A ulgowy 20 zł.
Dobra, nagrajmy jeszcze może siebie, co? Tutaj jakoś.
Tak?
No.
Dobra, to nagrajmy siebie.
Dobra.
Jesteś? Nagrywa się?
Jestem.
Słuchajcie, kochani. Nagrywaliśmy niedawno do Was, gadaliśmy tak pięknie, tak Wam wszystko pięknie opowiedziałam. Sprawdzamy, nie nagrało się.
Nagrało się, ale bez dźwięku.
Nagrało się bez głosu. Co byście usłyszeli? Nic. Nagrało się bez dźwięku. Muszę do Was jeszcze raz gadać.
Ale możemy wam to pokazać.
Patrzcie, ale patrzcie, jak mikrofon trzymam, żeby się nagrywało.
Dobrze.
Nie wiem, kamerzysta coś gada, włosy poprawić, czy...
No, że mamy jedną kreskę baterii.
Musimy się spieszyć. Słuchajcie, to teraz powiem wam szybciej. Powiem wam szybko. Szybciej to mówiłam, wolno, dokładnie wam opowiadałam, <laughs> a teraz wam powiem bardzo szybko. Jesteśmy, jak zauważyliście, na bulwarach wiślanych. Za nami rzeka Wisła. Głęboka, <laughs> szeroka. Jesteśmy nadal w Warszawie.
<laughs> Głęboka, szeroka.
No, na pięknych bulwarach wiślanych. Bardzo mi się tutaj podoba. Wspaniałe są te bulwary, bardzo długie. Nie wiem, Paulinka wam to sprawdzi i podkreśli, napisze, jakie one są długie, <laughs> szerokie.
No to ja od razu wam może przeczytam, że w czasie niskich stanów głębokość nurtu
No. Znaczy się, co znaczy niskich stanów?
jak jest niska ta woda.
Czyli opada.
Tak, to wtedy głębokość nurtu najbardziej dynamicznych strumieni Wisły wynosi około 2 metrów.
O, 2 metry, czyli więcej niż ja mam metr, bo ja mam 1,70 m, czyli więcej. 2 metry tylko?
No, poczekaj, bo mi oko znów łzawi.
Taka głęboka na 2 metry?
Ale słuchaj, w czasie stanów wysokich dochodzi do około 7 metrów.
O, ojej, z trzech takich ludzi by się utopiło. No, ale powiem wam, że po tej rzece, nie, po tej rzece, potrzymaj mi mikrofon, bo gadam do ludzi, ale powiem wam, że po tej rzece pływają tutaj stateczki.
Masz gdzieś chusteczkę? Daj mi.
Normalnie można wypożyczyć sobie statek, znaczy się wypożyczyć, no z tam jakimś panem
Przepraszam was, ale strasznie mi łzawią oczy po prostu momentami. Jeśli macie coś, polecacie na łzawienie oczu, to dajcie znać koniecznie.
w innym filmiku. W tym filmiku skupmy się po prostu na bulwarach wiślanych, tak? Przyjechałyśmy tutaj do Warszawy, jest to nasz pierwszy dzień zwiedzania. Wyjechałyśmy z domu przed 11, jest godzina po 19. Przed 19 piłyśmy kawę. Po 19 godzinie siedzimy tutaj i nagrywamy wam drugi raz. Nie, jest za 25 ósma. Miałyśmy iść jeszcze na dach Centrum Nauki Kopernik, który jest piękny, pięknie rosną tam kwiaty, ogrody. No naprawdę o tej porze roku to naprawdę warto by było iść zobaczyć, ale jest on czynny do 20. No nie wyrobimy się z czasem, żeby iść. Powiem wam, że mamy apartament od godziny 15, jeszcze w nim nie byłyśmy. Przyjechałyśmy, zajechałyśmy do Złote Tarasy. Oprócz tego jeszcze byłyśmy w Centrum Nauki Kopernik. Wjechałyśmy na te 30 piętro, gdzie powiedziałam, że jest 32. Nie, jest 33 piętra.
A to widzieliście.
Wjechałyśmy tam, żeśmy tam pomarzły trochę. No i teraz przyjechałyśmy na bulwary wiślane, napiłyśmy się pysznej kawki
Ale widzimy tutaj piękny zachód słońca, zaczyna nam zachodzić słońce.
i wam go pięknie pokażemy.
Tak, na pewno wam go pięknie.
I gryzą mnie już komary i robaki, będziemy stąd uciekać. Trochę ponagrywałyśmy, trochę wam jeszcze tutaj pokażemy, co tu można pięknego zobaczyć. I jak już szybciej wam powiedziałam, powiem wam jeszcze drugi raz. Przede mną, wy tego nie widzicie, stoi pan kamerzysta i pilnuje naszej kamery i pilnuje wszystkiego i jeżdżą rowerzyści.
Tak, za kamerzystą.
Jeżdżą ludzie na rowerach, za nami chodzą spacerowicze.
Czy ja mogę coś <laughs> powiedzieć?
Poczekaj.
Poczekaj.
Za kamerzystą znajduje się droga rowerowa, a za nami znajduje się...
Tam. Nie tylko rowerowa, bo hulajnogami też ludzie tam jeżdżą.
Hulajnogami można jeździć po drodze rowerowej. To się nazywa droga rowerowa dla hulajnóg.
Ale tu są hulajnogi.
Nie ma dróg hulajnogowych.
Ale hulajnogi, rowery jeszcze na takim jednym kółku. O, a teraz dziewczyna jeździ, co to są rolki? Na rolkach. Na rolkach. A za nami są spacerowicze, chodnik, ale też ludzie za nami jeżdżą rowerami, no.
A za nami jest chodnik.
Niekulturalnie, ale jeżdżą, tak? Ludzie z dzieckiem tam z wózeczkiem spacerują, a tu ci ktoś rowerem wyjeżdża. No, ale nie ukrywajmy, że jeżdżą. Niedawno, jak szybciej wspominaliśmy, przechodziliśmy z naszej lewej strony, znajdowały się wypożyczalnia rowerów, tak? Znaczy się wypożyczalnia miejskich rowerów, gdzie można sobie tak jak hulajnogę po prostu...
Tak, ponieważ można tutaj wypożyczyć rower miejski. Bulwary Wiślane są dobrym miejscem, żeby sobie pojeździć rowerkiem właśnie. I jeśli nie macie swojego rowerku, możecie wykorzystać miejski.
Tak. A zaraz zobaczymy ten piękny zachód słońca. Pokażemy Wam tutaj, jakie statki są, na które można wejść i wypić sobie kawę, aperola, czy jeszcze jakiegoś drinka, zjeść kawałek pizzy albo ciasto.
Kawę. Ojej, muszki.
My niedawno byłyśmy po prostu w kawiarni z naszej lewej strony, żeśmy ją minęły, w której wypiłyśmy smaczną kawkę i ja zjadłam sobie babeczkę truskawkową, a ty sobie zjadłaś serniczek truskawkowy.
W kawiarni Kofix. Ty nawet sam nie mówisz. Nie jestem potrzebna na tym filmie.
Ale smakował, mi bardzo smakowała ta babeczka, a tobie smakował ten serniczek? Dobra, oddaję głos.
Już myślałam, że za mnie powiesz, że mi też smakował.
A nie smakował? A kawa smakowała?
No dobra była, ale w papierowym kubku i długo czekałyśmy na obsługę.
Powiedz ludziom, co mi się nie podobało.
<laughs> Nie podobały nam się pajęczynki w tej kawiarni.
Bardzo. Nie podobały mi się.
<laughs> Nie podobały nam się to, że długo czekałyśmy na kawę, a byłyśmy jedynymi klientkami.
Nie, nie jedynymi, bo za nami dopiero dużo ludzi przyszło, ale my jak weszłyśmy, to tylko siedziały tam jakieś dwie osoby i my żeśmy tylko weszły.
Za nami przyszli. To prawda?
A
To jedzie pan z kawą na rowerze.
o, z wodą na sprzedaż, ale schował wózek już i pojechał.
W sensie na sprzedaż. Pan z Bike Cafe.
Mhm. Dobra, kawa smakowała, tylko jak już szybciej wspominałam, latają tam sobie wróbelki, które mogą ukraść nam kawałek babeczki albo kawałek pizzy, tak?
Wróbelki. Na szczęście nam nie ukradły.
I pełno pajęczyn dookoła, gdzie no fakt faktem można by było już wziąć szczotką, omieść te pajęczyny, bo nie tylko w tej kawiarni, w której byłyśmy, ale obok w podobnych tych restauracjach, gdzie można zjeść pizzę, też po prostu było pełno pajęczyn, że to tak nieładnie wygląda. Mi to się od razu rzuciło w oczy. Prawda? I to takie wielkie wisiały, nie tam taka malutka, że od 2 dni, tylko po prostu zrobione tak jakby po zimie, nieomiecione.
Tak.
Tak?
Tak było.
Może pokażmy teraz jeszcze tutaj kulisy, co tutaj się znajduje, co my tutaj robiłyśmy.
Tak, w tym momencie zobaczycie, tak, zobaczcie teraz może nagrania tego, co udało nam się nagrać.
Szybciej, jak już wspominaliśmy, dużo żeśmy wam nagadali, ale głos się nie nagrał.
Zobaczcie bulwary. Tak, zobaczcie teraz bulwary, zobaczcie krótkie dosłownie, bo tutaj nie ma warunków, żeby nagrać dłuższe kulisy
Pan kamerzysta mówi, że nam już kamera siada.
naszych rolek. Bateria nam pada.
Bateria nam pada. Jedna kreska. Musimy się spieszyć.
Musimy już kończyć ten dzisiejszy film, w ogóle kończy nam się dzień, no bo już jedziemy do apartamentu. Szybko Wam jeszcze powiem, że mamy zamiar pokazać Wam nasz room tour jeszcze tego apartamentu. Jeszcze zostajemy tutaj kilka dni, także oglądajcie nasze filmy do końca i subskrybujcie nasz kanał, żeby oglądać kolejne filmy z kolejnych dni.
I napiszcie nam koniecznie, co w Warszawie polecacie do zwiedzenia, bo my mamy oczywiście w planach dużo, nie ukrywamy, że jesteśmy już, nie wiem, z czwarty, piąty raz w Warszawie, nie? Dużo razy tutaj. Ty to w ogóle studiowałaś, ale ja tutaj, nie wiem, z 5-6 razy już byłam, tak?
No trochę więcej.
No trochę byłam, no
Dużo razy tu byliśmy. Warszawa to nasz drugi dom.
bez przesady. Ale może są takie jakieś miejsca, w których nie byłyśmy. Na pewno byłyśmy w Łazienkach Królewskich, na pewno byliśmy na Polach Mokotowskich. Wiemy, że Pola Mokotowskie są po remoncie i chcemy je zobaczyć i Wam pokazać za 2 dni.
Ale subskrybujcie nasz kanał, żeby zobaczyć.
Dowiecie się, co my żeśmy widziały.
No i co? I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dziękujemy, że oglądaliście ten film do końca. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie koniecznie z dzwoneczkiem i widzimy się już niedługo.
Z dzwoneczkiem.
Pa!
Pa, pa.